Przerwa techniczna wyjątkowo zaczęła się w środę i była długa i przedłużana. I teraz ważna informacja, otrzymaliśmy całkiem niezłą rekompensatę. Sprawdź swoją skrzynkę pocztową, powinieneś znaleźć tam amitojca, 2000 Ornate Coinów oraz 600 kryształów. To wystarczająca ilość, aby zdobyć nową skórkę broni z Battle Passa, więc upewnij się, że je odbierzesz. Tak jak wspominałem wcześniej, była to wyjątkowa przerwa techniczna, ponieważ zakończyła proces łączenia serwerów i tym samym jesteśmy gotowi na pierwszy darmowy dodatek Talandre, który trafi do nas już 6 marca. A propos łączenia serwerów, pojawił się efekt uboczny, który uniemożliwia chwilowo zmianę serwera, ale zgodnie z informacją od Amazonu, po północy to powinno się samo naprawić. Z ciekawych rzeczy, jakie mamy w tej aktualizacji, to tydzień podwójnych field bossów. Oznacza to, że podczas okna czasowego na bossy pojawi się ich dwa razy więcej do wyboru. Będziemy otrzymywać też dwa spawn'y archbossów podczas każdego okna czasowego i to na stałe. Z jednej strony spoko, bo te bronie często są najlepszą możliwą bronią do wyboru w wielu buildach, ale z drugiej strony mogą stać się zbyt powszechne. No, rabini nie są zgodni. Wracając do aktualizacji. Twórcy zapowiedzieli również nowe paczki premium, które będą dostępne od 6 marca do 20 marca. Aby je zdobyć, będziesz musiał wykupić je za prawdziwe pieniądze. Pakiety będą podzielone na trzy poziomy: brązowy, srebrny oraz złoty. Więc jeśli planujesz kupić lucenty, to może warto poczekać do 6 na te paczki. Dostaliśmy też krótką listę fixów, ale nie widzę tutaj nic jakiegoś mega znaczącego. Kamienie oczyszczające będą teraz poprawnie usuwać efekt strachu. Usunięto błąd matchmakingu, który powodował, że gracz otrzymywał karę za zmianę instancji. Z tego, co się orientowałem, to wielu graczy doświadczyło sytuacji, w której opuszczenie domu amitojców skutkowało wyrzuceniem z kolejki i nałożeniem kary. Przypomnę jeszcze, że nowy tydzień to aktualizacja sklepiku premium i tutaj mamy powrót wampirów, plus jakieś tam amitojce, morfy. Oraz chyba jedne z najlepszych obecnie skórek broni. Mi osobiście ten spear się mega podoba. Skoro mowa o sklepie, to warto zwrócić uwagę na możliwość wymiany Resistance medali na kryształy z limitem 5 razy na tydzień. Medale zdobywamy za udział w eventach dynamicznych. Link do kolejnego ciekawego materiału z Throne and Liberty pojawia się już na ekranie. Zapraszam.